Dzień dobry. Dzisiejszy webcast poprowadzą Iza, radca prawny, oraz Łuki, aplikant radcowski. Jesteśmy pracownikami Kancelarii T L A i na co dzień zajmujemy się tematami z zakresu prawa pracy. Zapraszamy do uczestnictwa w cyklu spotkań Wirus kontra Biznes Espresso z Kancelarią T L A. Podczas dzisiejszego spotkania skoncentrujemy się na zagadnieniach dotyczących prawa pracy w kontekście koronawirusa, a w szczególności postaramy się odpowiedzieć na pytania. Na co zwrócić uwagę, polecając pracownikowi pracę zdalną? Jak postępować w razie stwierdzenia w pracy pracownika z podejrzeniem zainfekowania koronawirusem? Czy i jakie wytyczne wprowadzić, aby zapewnić bezpieczne i higieniczne warunki pracy w dobie koronawirusa? W trakcie naszej prezentacji zachęcamy do zadawania pytań. Obserwuj nas na LinkedIn oraz naszym autorskim blogu rzecznik podatkowy kropka p l, gdzie na bieżąco komentujemy gorące i ciekawe wydarzenia prawne i podatkowe dla przedsiębiorców. Chcesz być na bieżąco? Obserwuj nas.
Praca zdalna jest zagadnieniem, z którym każdy praktycznie w dobie koronawirusa się spotkał i na pewno czy w formie nazwy praca zdalna, czy w formie nazwy home office jest pojęciem, z którym spotkał się chyba każdy pracodawca i każdy pracownik. E, bardzo ważne jest to, że kwestia pracy zdalnej jako takiej w kodeksie pracy nie została w ogóle uregulowana. Mamy pojęcie telepracy i są pewne regulacje, które powiedzmy szczątkowo stosuje się do kwestii pracy zdalnej, jednak nie ma nic, żadnej podstawy prawnej, żadnego przepisu, który pozwalałby nam wprost stosować kwestie dotyczące telepracy do wykonywania pracy zdalnej. Hmm. Praca zdalna została wprowadzona czy, czy wprost wyrażona i możliwość jej powierzenia przez pracodawcę pracownikowi przez czas określony w specustawie z dnia drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Konkretny przepis, który wprowadza możliwość powierzenia pracy zdalnej decyzją pracodawcy, brzmi następująco. W celu przeciwdziałania COVID dziewiętnaście pracodawca może polecić pracownikowi wykonywanie przez czas oznaczony pracy określonej w umowie o pracę poza miejscem jej stałego wykonywania. Praca zdalna.
Bardzo ważne jest to w kontekście tego, co zostało wcześniej powiedziane, to jest, że praca zdalna jako taka nie została uregulowana w kodeksie pracy. To, że powierzenie pracy zdalnej, to, że jest sytuacja wyjątkowa walki z wirusem, z koronawirusem, nie jest okolicznością, która zwalnia pracodawcę z obowiązku spełnienia swoich obowiązków w stosunku do pracownika, a także nie jest okolicznością, która zwolni pracownika z jego obowiązku wykonywania pracy i, i stosowania się do przepisów prawa pracy. W związku z tym, że konkretnych regulacji w kodeksie pracy nie ma, rekomendujemy wprowadzenie odpowiednich wytycznych, które nie pozostawały, nie pozostawiałyby żadnych kwestii pomiędzy pracodawcą, pracownikiem, wykonywaniem pracy przez pracownika i zlecaniem tej pracy przez pracodawcę niedopowiedzianych. Takimi zasadniczymi kwestiami, które powinny zostać uregulowane w takich wytycznych, powinny być przede wszystkim pozostawanie do dyspozycji pracodawcy. W sytuacji czy w okolicznościach, kiedy pracownik wykonuje pracę w formie pracy zdalnej, czyli wykonuje tę pracę poza miejscem jej stałego wykonywania, poza siedzibą pracodawcy, poza, poza miejscem pracy zwyczajowo przyjętym dla tego pracownika, przestaje on trochę odczuwać taką powagę sytuacji, powagę tego, że on od godziny ósmej do godziny szesnastej jest w pracy i, i pozostaje do dyspozycji pracodawcy i wszystkie wszelkie polecenia pracodawcy, które dotyczą pracy i które są jak najbardziej uzasadnione, musi on wykonywać. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby punktem wyjścia do, do, do ustalania jakichkolwiek zasad świadczenia pracy zdalnej było określenie to, że w godzinach, które dotychczas były godzinami pracy pracownika, w dni pracy, które są dniami pracy pracownika, nadal pozostaje on do dyspozycji pracodawcy. Drugą kwestią, na którą należy zwrócić szczególną uwagę i którą należy uregulować, jest kwestia formy kontaktu i weryfikowania wyników pracy. Oczywiście będzie to w pewnej części zachowane w stosunku do osób, których praca weryfikowana, czy kontakt z pracodawcą, czy przełożonymi odbywa się w formie telefonicznej, czy też w formie e-mailowej. Natomiast warto, żeby w wytycznych było to wprowadzone wprost i konkretnie. To, że formą kontaktu na przykład jest forma mailowa, czy też forma telefoniczna, czy forma jakiegoś innego wewnętrznego komunikatora, który może stosować na przykład pracodawca. Jest to istotne o tyle, że ustalenie tego i rozwianie jakichkolwiek wątpliwości w relacji pracodawca-pracownik pomoże w prosty sposób pracodawcy egzekwować to później w stosunku do pracownika. Bardzo ważne jest też to, żeby określić, jeżeli jest jakaś rozbieżność, oczywiście w stosunku do wykonywania pracy w miejscu pracy, osobę, która będzie właściwa do takiego kontaktu z pracownikiem, która będzie właściwa do tego, żeby weryfikować wyniki pracy tego pracownika, żeby z nim na bieżąco utrzymywać kontakt, żeby w tym zakresie nie powstały żadne wątpliwości. Kolejną i bardzo istotną kwestią do uregulowania jest kwestia zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy.
W czasie współczesnym, to jest w dobie koronawirusa, powierzenie pracy odbywa się w takiej reakcje pracodawcy muszą być bardzo zdecydowane i muszą być bardzo szybkie. W związku z tym częstokroć pracodawca nie jest w stanie zweryfikować warunków, w jakich będzie pracował pracownik, czy warunków, jakie panują w jego miejscu pracy, choć nadal spoczywają na niego w tym zakresie obowiązki. W związku z tym w takich wytycznych należałoby uregulować kwestię tego, że pracownik zobowiązany jest do tego, żeby pracę wykonywać w warunkach, które są dla niego bezpieczne, które są higieniczne, przy użyciu sprzętu, który powierza mu pracodawca, który spełnia wszelkie wymogi dotyczące bezpieczeństwa i dotyczące higieny. Są to kwestie, które szczegółowo w takich wytycznych powinny zostać wprowadzone po to, aby przede wszystkim wykazać, że pracodawca w najlepszy i, i w najbardziej szeroki możliwy dla siebie sposób uregulował kwestię i zapewnił pracownikowi bezpieczne i higieniczne warunki pracy. Również takim bardzo istotnym postanowieniem, które powinno znaleźć się w każdych wytycznych powierzenia pracy zdalnej pracownikowi, <clears throat> jest poinformowanie tego pracownika, że w razie gdyby warunki, w których pracuje, czy, czy gdyby pojawiła się sytuacja, w których jest zagrożenie tych jego bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, wstrzymał się on od wykonywania swojej pracy i niezwłocznie poinformował swojego pracodawcę, czy też swojego przełożonego, czy osobę, z którą utrzymuje bezpośrednio kontakt, o której była mowa wcześniej, o tym, że te warunki są nieodpowiednie i że on wstrzymał się od takiego wykonywania pracy. Kolejną kwestią, również bardzo istotną w kontekście ochrony danych osobowych i w kontekście wprowadzonego dwudziestego piątego maja dwa tysiące osiemnastego roku RODO, jest kwestia uregulowania przetwarzania danych osobowych. Jest to kwestia bardzo istotna, dlatego że niezależnie od tego, czy jest koronawirus, czy pracownik wykonuje pracę zdalną, czy, czy, czy wykonuje ją w miejscu pracy, pracodawca nadal ma obowiązek zapewnić ochronę danych osobowych, których jest administratorem, a które w jakiś sposób zostały powierzone, czy, czy w jakiś sposób ten pracownik, któremu powierzono pracę zdalną, ma upoważnienie do ich przetwarzania. Jest to również szczególnie istotne, że w momencie, kiedy teraz zamknięte są szkoły, zamknięte są przedszkola i inne placówki edukacyjne czy, czy, czy uniwersytety, w domu, w którym pracownik może wykonywać pracę zdalną, mogą znajdować się również inne osoby, które nie są jego współpracownikami, które mogą mieć swobodny dość dostęp do, do komputera, do maila, do telefonu i do danych osobowych, które mogą się tam znajdować. I bardzo ważne jest to, żeby uświadomić pracownikowi z jednej strony w takich wytycznych, a z drugiej strony, żeby można było to później od tego pracownika egzekwować, żeby on tego komputera, żeby tych danych w żaden sposób nie udostępniał tym osobom najbliższym, czy jakimkolwiek innym nieupoważnionym osobom, które mogą znajdować się w jego nowym, tymczasowym miejscu pracy.
Kolejną i już ostatnią taką kluczową kwestią, którą należy uregulować w wytycznych powierzenia pracy zdalnej pracownikowi, jest kwestia kosztów mediów. Rekomendujemy w miarę możliwości, bo to może się układać różnie, zależnie od pracodawcy i, i zależnie od konkretnego miejsca pracy. Jeżeli pracodawca powierza pracownikowi komputer służbowy do korzystania z tego komputera i, i powierza mu internet przenośny, żeby pracownik mógł sobie korzystać z tego internetu, to wydaje się, że można w takich wytycznych wprowadzić postanowienie, zgodne z którym koszty mediów, i, i czyli koszty w tym wypadku prądu i dostępu do prądu, żeby zasilić komputer, kompensują się z kosztami dojazdów i, i z kosztami przybycia na miejsce pracy, w którym pracownik, czy do którego pracownik normalnie musiałby dojechać, gdyby pracę wykonywał w miejscu pracy. Oczywiście bardzo ważne jest to, żeby koszty te były w stosunku do siebie proporcjonalne i miarodajne, bo w innym wypadku takie potrącenie mogłoby być niedopuszczalne jako niekorzystne dla pracownika. Jeśli chodzi o kwestie techniczne dotyczące wprowadzania wytycznych pracy zdalnej, bardzo ważne jest to, że wytyczne muszą być przyjęte w taki sposób, żeby pracownik mógł się z nimi zapoznać. To znaczy nie ma żadnej konkretnej formy wprowadzenia takich wytycznych, niemniej jednak przede wszystkim powinny zostać one przyjęte w taki sposób, który jest przyjęty u danego pracodawcy zwyczajowo i powinny zostać przyjęte w taki sposób, zwłaszcza w dobie koronawirusa, w dobie tej szybkiej i, i zdecydowanej reakcji, żeby pracownik mógł się z nimi zapoznać. To jest na przykład, można wysłać pracownikowi dla potwierdzenia również wiadomość mailową. Pod takimi wytycznymi w przypadku, gdy mamy bezpośredni kontakt ze wszystkimi pracownikami, możemy odebrać od każdego z pracowników oświadczenie o tym, że zapoznał się z takimi wytycznymi, żeby nie było żadnej wątpliwości, że ich treść jest pracownikowi znajoma. Należy również pamiętać, że wykonując pracę zdalną, często pracownikowi powierzamy komputer, którego jako pracodawcy jesteśmy właścicielem, a z którym w wykon-, w trakcie wykonywania pracy zdalnej mogą dziać się różne rzeczy. Dlatego też warto skorzystać z instytucji, jaką daje nam prawo pracy, a mianowicie z powierzenia mienia pracownikowi. I należy pamiętać, że w związku z powierzeniem mienia należy zawrzeć z pracownikiem również odpowiednią umowę w tym zakresie, dlatego że przeniesienie, warunkiem przeniesienia ciężaru i odpowiedzialności za powierzone mienie jest skuteczne i właściwe w rozumieniu kodeksu pracy powierzenie tego mienia pracownikowi. Należy też pamiętać, i to już jest kwestia ostatnia, o której należy wspomnieć w kontekście powierzenia pracy zdalnej, O tym, że polecenie pracy zdalnej wprawdzie odbywa się wyłącznie poleceniem pracodawcy i na czas oznaczony, niemniej jednak warto, aby to polecenie przybrało najlepiej formę pisemną w stosunku do pracownika i to w tak wyrażoną, żeby nie było wątpliwości, że ona do pracownika dotarła, albo chociażby w formie e-maila czy w innej formie elektronicznej, tak żeby nie było wątpliwości, że takie polecenie zostało wydane i żeby nie było wątpliwości, na jaki czas pracodawca wydał takie polecenie.
Jak postępować w razie stawienia się w pracy pracownika z podejrzeniem zainfekowania koronawirusem? Podstawowym obowiązkiem pracodawcy jest zapewnienie bezpiecznych i higienicznych warunków pracy wszystkim zatrudnionym pracownikom. Zatem w przypadku stawienia się do pracy pracownika z objawami, pracodawca ma prawo nie dopuścić takiego pracownika do pracy. Co w takiej sytuacji należy zrobić? Poza obowiązkiem udokumentowania odpowiednimi notatkami służbowymi takiego zdarzenia, należy niewątpliwie powiadomić odpowiednie służby, a mianowicie inspekcję sanitarną, stację sanitarno-epidemiologiczną i postępować według ich wskazówek. W takiej sytuacji możliwe są następujące scenariusze. Przyjazd inspekcji na miejsce i natychmiastowa reakcja, badanie i zalecenia dla pracownika, albo odesłanie pracownika do domu i polecenie podjęcia leczenia i przeprowadzenia badań. Co ważne, pracownik za czas niewykonania, niewykonywania pracy nie otrzymuje w takiej sytuacji wynagrodzenia. Uwaga! Pracodawca nie może bez zgody pracownika zmierzyć jego temperatury ciała ani skierować go w sytuacji podejrzenia zainfekowania koronawirusem na badania lekarskie. Należy pamiętać, że w obecnym stanie możliwość przeprowadzenia badań okresowych z uwagi na stan epidemii jest ograniczona. Faktycznie jednostki medycyny pracy nie pracują. Planuje się oczywiście wydłużenie obowiązywania dotychczasowych okresowych badań lekarskich, które stracą ważność O, po odpowiednim czasie, po zakończeniu e, sytuacji związanej z epidemią. Oczywiście projekt ustawy, który e, reguluje te sprawy, tak zwana tarcza Morawieckiego, jeszcze nie obowiązuje. Spodziewamy się, że w niedługim czasie zostanie projekt uchwalony.
I kolejnym bardzo istotnym i bardzo często spotykanym zagadnieniem w kontekście i w dobie koronawirusa jest kwestia wytycznych i zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy w czasie koronawirusa. Zapewnienie bezpiecznych i higienicznych warunków pracy jest jednym z podstawowych, zasadniczych i kluczowych obowiązków pracodawcy i pracodawca ma obowiązek zapewnić takie warunki pracy nie tylko w stosunku do osób, które są chore, które mogą być chore, ale w stosunku do wszystkich pracowników, którzy pracują w danym miejscu pracy. To jest ważne jest to, aby w odpowiedni sposób odizolować pracownika, który daje objawy koronawirusa czy, czy, czy podobne do objawów koronawirusa w sposób, o który była mowa wcześniej, ale też żeby zapewnić odpowiednie środki prewencyjne. Niestety, oczywiście w pewnych firmach są specjaliści do spraw B H P, kwestie B H P są bardzo szczegółowo i bardzo dobrze opracowane. Niemniej jednak w dobie koronawirusa są one zwyczajnie niewystarczające, dlatego że koronawirus jest kwestią wyjątkową, jest kwestią, z którą się do tej pory i na taką skalę nie spotkaliśmy, dlatego wymaga od nas i wymaga od pracodawców podjęcia szczególnych kroków. W związku z tym, mimo że mogą być wytyczne B H P czy zasady B H P obowiązujące w zakładzie w miejscu pracy opracowane na naprawdę najwyższym poziomie, na, na, na najwyższym możliwym poziomie, to zazwyczaj i co do zasady będą one niewystarczające w dobie koronawirusa. Dlatego też warto, aby pracodawca wprowadził wytyczne, w których wprost będą określone zasady i w których niejako pośrednio wprost wykaże, że podjął odpowiednie starania, żeby zapewnić bezpieczne i higieniczne warunki pracy, które to wytyczne obejmowałyby takie kluczowe zagadnienia. Zagadnienia dotyczące zapewnienia higieny i, i higieny, zasad higieny, jakie mają stosować pracownicy, kwestie postępowania w razie podejrzenia zainfekowania czy wystąpienia objawów u siebie samego, jak również u innych pracowników, kwestie sposobu przystąpienia do pracy, czyli przystąpienia w relacji do tego, jak to miało miejsce przed zjawiskiem koronawirusa i kwestie wyjazdów służbowych. Są to informacje, które szczątkowo pojawiają się w różnych źródłach, czy na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czy, czy Ministerstwa Zdrowia, czy też Głównego Inspektoratu Sanitarnego. Warto, aby w wytycznych i aby wykazać należytą staranność i faktycznie przyłożenie się do zapewnienia tych bezpiecznych i higienicznych warunków pracy dla pracownika, zostały one zebrane w jednym miejscu, w jednych wytycznych dotyczących bezpieczeństwa i higieny pracy.
Jeśli chodzi o kwestię pierwszą, to jest kwestia higieny, są to oczywiście te podstawowe obowiązki, o których jest teraz tak głośno, czyli określenie, sprecyzowanie, wyjaśnienie podstawowych zasad mycia rąk, określenie obowiązku czy nałożenie na pracowników obowiązku częstego mycia roztworem mydła i ciepłej wody albo płynem dezynfekującym rąk. Kwestia tego, że tam, gdzie jest to możliwe, rekomendowane jest to, aby pracodawca zapewnił dyspensery, dystrybutory z płynem umożliwiającym dezynfekcję. Należałoby w takich wytycznych określić również zasady kichania, to jest na przykład określenie, że w miarę możliwości należy kichać w chusteczkę, którą natychmiast należy wyrzucić do śmietnika, albo zasada kichania w łokieć. Dodatkowo należy też określić takie w ramach higieny relacje pomiędzy poszczególnymi, czy pomiędzy pracownikami w ogóle, a także pomiędzy pracownikami a klientami. To jest kwestia utrzymania odpowiedniej odległości, ograniczania wszelkiego kontaktu pomiędzy pracownikami, rekomendowania czy zalecenia formy telefonicznej, czy też formy e-mailowej po to, żeby wymieniać się informacjami, czy po to, żeby polecać zadania, aby tam, gdzie to możliwe, unikać tego bezpośredniego kontaktu. Bardzo ważne jest również w kontekście higieny i uregulowania kwestii higieny poszczególnych, czy, czy kwestii higieny wszystkich pracowników, jest wyrażenie w takich wytycznych wprost tego, że pracownik po każdym kontakcie z kimkolwiek, czy po każdym kontakcie zewnętrznym powinien umyć ręce, że pracownik nie powinien dotykać nosa, nie powinien dotykać ust, oczu, nie powinien w ogóle dotykać twarzy. Uregulowanie kwestii tego, że przy wszelkim możliwym czy wszelkim koniecznym kontakcie z jakimiś osobami z zewnątrz, żeby przystępował do tych czynności mycia, dezynfekowania rąk. Kolejną kwestią, którą warto uregulować w takich wytycznych zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, jest kwestia postępowania w przypadku podejrzenia czy zainfekowania koronawirusem, czy, czy też kwestia podejrzenia możliwości noszenia koronawirusa w związku z przebywaniem w konkretnych krajach, na przykład we Włoszech, na, na nartach, czy, czy w innym kraju ryzyka, w innym kraju zagrożenia. Bardzo ważne jest to, aby z jednej strony określić, że pracownik, który u siebie czuje takie objawy, powinien zostać w domu w miarę możliwości, z, skontaktować się ze swoim oczywiście pracodawcą przełożonym, ale także z inspekcją sanitarną, żeby postępować później dalej zgodnie z ich wytycznymi i oczywiście określenie w takich wytycznych, żeby pracownik na bieżąco informował o tym, jakie otrzymał zalecenia i jak dalej będzie postępował w związku z tym koronawirusem w kontekście stosunku pracy. Z drugiej strony bardzo ważne jest krzewienie wśród pracowników takiej myśli czy takiego przeświadczenia, a także uregulowanie tego w wytycznych, żeby pracownik, jeżeli widzi u swoich współpracowników jakiekolwiek objawy, które mogą być objawami grypopodobnymi, objawami opisywanymi jako objawy koronawirusa, aby niezwłocznie z jednej strony tego pracownika w jakiś sposób napomniał, pouczył, czy, czy zalecił mu skierowanie się do lekarza, pójście do domu, poinformowanie pracodawcy, a z drugiej strony, aby taki pracownik poinformował o tym swojego przełożonego, swojego pracodawcę czy, czy kierownika do spraw bezpieczeństwa i higieny pracy, o ile taki jest zatrudniony, czy o ile taki jest w miejscu pracy, o tym, że takie zjawisko miało miejsce, aby te osoby podjęły odpowiednie kroki i aby przede wszystkim umożliwić im podjęcie tych odpowiednich kroków. Kolejną kwestią, taką, którą, na którą trzeba położyć szczególny nacisk i która powinna być uregulowana w wytycznych bezpiecznych, gwarantujących bezpieczne, higieniczne warunki pracy, jest kwestia przygotowania stanowiska pracy i kwestia przystąpienia do pracy. Bardzo ważne jest to, aby wskazać pracownikowi, że w trakcie przystępowania do pracy powinien on oczyścić swoje miejsce pracy. Powinien on oczyścić na przykład płynem dezynfekującym klawiaturę, powinien oczyścić mysz, w miarę możliwości telefon i inne środki, z których korzysta, wykonując swoje obowiązki służbowe, a z którymi mógł mieć kontakt ktokolwiek inny, czy, czy, czy ktoś nam nieznany, czy istnieje w ogóle prawdopodobieństwo, że ktoś inny mógłby mieć z nimi kontakt. Częścią pracy oczywiście jest przerwa pracownika, przerwa na, na posiłek, na obiad, na, na drugie śniadanie. W trakcie takiej przerwy też również należy to uregulować w wytycznych. Pracownik przed przystąpieniem do jedzenia czy do przerwy powinien umyć ręce, zdezynfekować te ręce. W trakcie jedzenia nie powinien korzystać z telefonu i taka regulacja również powinna się znaleźć w wytycznych. Nie powinien, czy po zakończeniu posiłku powinien również umyć ręce, przystąpić do pracy i najlepiej przy przystąpieniu do pracy powtórzyć tę procedurę, o której była mowa wcześniej, to jest uprzątnięcia miejsca pracy, zdezynfekowania poszczególnych elementów. I ostatnią bardzo ważną kwestią, która również mieści się w pojęciu bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, jest kwestia uregulowania wyjazdów służbowych. To jest z jednej strony rekomenduje się, aby zupełnie wyłączyć wyjazdy do krajów, w których jest zagrożenie koronawirusem, czy oczywiście no do krajów, w których są zamknięte granice, nie pojedziemy. Takie miejsca zagrożenia publikowane są na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych i tam należy je każdorazowo te informacje aktualizować, tam sprawdzać, weryfikować i w te kraje nie należy się udawać. W, jeśli chodzi o nawet wyjazdy wewnętrzne, czyli w obrębie naszego kraju, w obrębie Polski, również takie wyjazdy należy ograniczać do niezbędnego minimum, czyli jeżeli nie ma takiej niezbędnej konieczności, nie, sytuacja nas nie pali, jest możliwość przełożenia spotkania, możliwość odbycia spotkania w formie telekonferencji, w formie telefonicznej czy w formie wideokonferencji, to należy z tych możliwości skorzystać i należy to wprost wyrazić w wytycznych bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, bo jest to obowiązek, który na pracodawcy spoczywa cały czas i który jest szczególnie wyraźny, szczególnie istotny i doznaje pewnych modyfikacji właśnie z koronawirusem i dlatego też wymaga on szczególnych regulacji.
Szanowni Państwo, dziękujemy za wspólną kawę i już dziś zapraszamy Państwa za tydzień, w czwartek o godzinie jedenastej na espresso z Kancelarią T L A. Powiemy Państwu o tym, jak wirus wpływa na realizację kontraktów. Odpowiemy między innymi na następujące pytania. Czy istnieje możliwość uchronienia się przed roszczeniami kontrahentów? Co to jest siła wyższa? Co w przypadku, kiedy w wiążących z kontrahentami umowach nie zastrzegliśmy tak zwanej klauzuli siły wyższej? Jak skutecznie dochodzić roszczeń wobec kontrahentów? Czy jest sposób na ograniczenie negatywnych skutków niewykonania umowy przez kontrahenta? Można się z nami skontaktować za pomocą poczty elektronicznej. Nasze adresy znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka t l a myślnik kancelaria kropka p l. Dodatkowo można nas obserwować na LinkedIn oraz naszym autorskim blogu rzecznik podatkowy kropka p l, gdzie na bieżąco komentujemy gorące i ciekawe wydarzenia prawne i podatkowe dla przedsiębiorców. Chcesz być na bieżąco? Obserwuj nas! Bo żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Będziemy je dla Was komentować. Do usłyszenia!